Dzień dobry. Kibice Barcelony bardzo długo czekali na ten moment i ten moment nastąpi wreszcie w sobotę. Derby Barcelony. Barcelona kontra Espanyol i debiut człowieka, który znajduje się za moimi plecami w roli trenera Blaugrany. Pewnie wielu zakładało, że nastąpi to później, że trzeba być może będzie poczekać na to, aż ktoś inny będzie prezesem, że Joan Laporta nie będzie widział właśnie Xaviego w roli trenera Barcelony, bo ta, tak można było wywnioskować chociażby w trakcie kampanii prezydenckiej, kiedy sam Laporta sugerował, że Xavi jeszcze nie jest na tyle dojrzałym, doświadczonym trenerem, by już teraz przejmować Barcelonę. Natomiast sytuacja tak zwana geopolityczna wokół Barcelony zmieniła się na tyle, że po prostu zrobiło się miejsce dla trenera taniego, trenera, który po prostu w tym momencie chciałby przejąć na siebie to wyzwanie związane z odbudową wielkiego klubu. I właśnie o tym będzie ten filmik. Jakie wyzwania czekają teraz Xaviego? Kogo on powinien odbudować? Kto powinien u niego zyskać? Jakich piłkarzy powinien poprawić? No to jedziemy. Na pewno Xavi będzie chciał od pierwszego dnia bardzo mocno wpłynąć na styl i treningi. I nawet przyglądając się różnym doniesieniom z hiszpańskiej czy z katalońskiej prasy, dało się zauważyć taki momentami wręcz groteskowy kult pracy. Jakby piłkarze Barcelony w ogóle wcześniej nie trenowali. Wiadomo, że oni trenowali ogólnie mniej, bo o tym opowiadali i Malcolm, i Sergio Aguero. Junior Firpo opowiadał, że w Barcelonie, w Barcelonie poświęca się zdecydowanie mniej czasu na odprawy wideo, natomiast dzisiaj patrząc na to, jak pracuje Xavi, on prawdopodobnie pracuje po prostu normalnie, tak jak każdy inny trener, można dojść do wniosku, że wcześniej w tej Barcelonie po prostu nikomu nie chciało się trenować i że liczyły się jedynie mecze, w których ostatnio i tak brakowało wyników, więc na pewno Xavi będzie chciał podnieść poziom treningów, będzie chciał podnieść tę intensywność treningów, niezależnie od tego, czy Joan Laporta zdecyduje się faktycznie zatrudnić kogoś takiego jak dyrektor de alto rendimiento, czyli ten dyrektor do spraw rozwoju, człowiek, który faktycznie miałby nadzorować to, jak treningi są prowadzone i czy piłkarze się rozwijają, więc pod tym względem na pewno Xavi będzie chciał zmienić wiele rzeczy, plus oczywiście sprofesjonalizować ten klub, wprowadzić takie standardy bardziej typowe, powiedzmy, dla piłki Premier League czy, czy Bundesligi. Po prostu chodzi o profesjonalizm związany z tym, czy piłkarz w szatni może używać telefonu komórkowego, jak piłkarz podchodzi do swoich obowiązków, czy może opuszczać klub, czy może korzystać z wakacji w trakcie sezonu, czy może jeździć na narty i tak dalej. Różne dziwne rzeczy zdarzały się w Barcelonie w ostatnich sezonach, by przypomnieć chociażby wyjazd Artura właśnie na snowboard. Wydaje się, że obecnie przy Xavim coś takiego jest niemożliwe i tak jak pewnie wielu kibiców podejrzewa, że Xavi będzie raczej takim miękkim trenerem, raczej takim trenerem, powiedziałbym, w stylu Zinedina Zidana czy Ole Gunnara Solskjaera, dla którego najważniejszy będzie kontakt z piłkarzami i, i ta komunikacja będzie przebiegała w taki bardziej miękki, delikatny sposób, to wygląda na to, że, że nic z tych rzeczy. Prawdopodobnie, wbrew pozorom, ten facet będzie chciał rządzić twardą ręką.
Pewnie nie będzie mu łatwo o to od samego początku, ponieważ w tej Barcelonie gra wciąż wielu jego kolegów czy, czy nawet przyjaciół. Natomiast też z drugiej strony trudno mi zakładać, żeby te postacie w jakiś sposób chciały się teraz buntować i, i utrudniać życie Xaviemu. Wręcz przeciwnie, ponieważ zakładam też, że tacy ludzie jak Gerard Piqué, jak Sergio Busquets, jak Jordi Alba, czy nawet Marc-André ter Stegen kiedyś po prostu będą chciały do tej Barcelony wrócić w jakiejś roli po zakończeniu kariery, w zależności od tego, jak długo ta kariera ich potrwa, bo oczywiście wszystkich tych piłkarzy nie mam zamiaru tutaj skreślać, dlatego wbrew pozorom nie uważam, że pod tym względem Xavi będzie miał jakiś problem. Podejrzewam, że właśnie ta stara gwardia, wzmocniona także teraz Danim Alvesem, będzie chciała mu nieco tę sytuację ułatwić i jeśli w tym momencie Xavi przykładowo podniesie tak bardzo wyraźnie poziom, intensywność tych treningów, to raczej ta pozostała grupa powinna przytaknąć i, i przyznać mu rację. Natomiast jeśli chodzi o tych piłkarzy, których, których Xavi powinien przede wszystkim rozwinąć, wydaje mi się, że tym pierwszym nazwiskiem, na którym trzeba się skupić, jest po prostu Frenkie de Jong. W poprzednim sezonie, jeszcze za Ronalda Koemana, był taki moment, kiedy Frenkie de Jong poka- pokazał taką duszę strzelca, pokazał, że potrafi wchodzić w pole karne, że ma to swoje ulubione miejsce wręcz w polu bramkowym, że ma idealny timing, jeśli chodzi właśnie o to wchodzenie w pole karne i że generalnie może zagwarantować całkiem przyzwoitą liczbę bramek, a przy tym oczywiście bardzo duży wpływ na akcje ofensywne. No i okazał się też piłkarzem bardzo wszechstronnym, bo grywał także na pozycji środkowego obrońcy. Natomiast w tym sezonie, kiedy już Koeman wrócił do systemu cztery trzy trzy, okazało się, że Frenkie de Jong wpadł w jakiś totalny marazm, totalną stagnację, przestał się rozwijać. Coraz częściej zaliczał, zaliczał takie mecze, kiedy po prostu przechodził zupełnie obok spotkania, a akurat w Barcelonie ta rola, ta funkcja piłkarzy grających za plecami ofensywnej trójki, jeśli to będzie oczywiście cztery trzy trzy, aczkolwiek u Xaviego powinno być albo trzy cztery trzy, albo cztery trzy trzy właśnie, więc w każdym razie te role piłkarzy grających przed środkowymi obrońcami są niezwykle istotne i to po prostu muszą być tacy pracusie w stylu Marco Verrattiego. Pracusiem na pewno jest Gavi, pracusiem jest Pedri grający w troszkę inny sposób, na pewno także Nico Gonzalez. Ostatnio Iago Aspas, piłkarz Celty, stwierdził, że jemu Nico podoba się zdecydowanie najbardziej, ponieważ to jest właśnie taki zawodnik bardzo nowoczesny, jeśli chodzi o intensywność, o warunki fizyczne, o walkę także bez piłki. I, i, I w tym momencie, przy takiej konkurencji, choć pewnie Frenkie de Jong, kiedy podpisywał kontrakt z Barceloną, to nie dość, że nie znał tych nazwisk, to jeszcze nawet nie słyszał o żadnym z tych piłkarzy, po prostu musi wziąć się w garść, bo jeżeli nie weźmie się w garść, to po prostu nie będzie grał. W tym momencie, po tym jak pokazali się Gavi, dzisiaj podstawowy piłkarz reprezentacji Hiszpanii, i Nico Gonzalez, jeśli ktoś chce, to mogę się założyć, że jeżeli nie złapie poważnej kontuzji, to dostanie powołanie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Pedri może mieć problem. Pedri może mieć problem na przykład, jeśli przyjdzie do rozgrywania jakiegoś klasyku i Xavi dojdzie do wniosku, ok, ale w tym meczu bardziej mi się przyda Gavi czy Nico Gonzalez, to na podstawie tego, jak ci piłkarze ostatnio zagrali, Nie będzie jakąś wielką kontrowersją, jeśli na przykład Pedri wejdzie na boisko w pięćdziesiątej czy sześćdziesiątej minucie. Oczywiście w takim składzie, w takim klubie jak Barcelona nie możesz mieć po prostu trzech środkowych pomocników i to ci wystarczy. Natomiast w tym momencie tak zupełnie nieoczekiwanie akurat w tej drugiej linii zrobiła się naprawdę duża konkurencja. Jeśli w tym momencie na przykład też Joan Laporta mówi, że nie wyklucza powrotu Leo Messiego, nie zdziwiłbym się, gdyby do czegoś takiego doszło, ani Andresa Iniesty, to akurat uważam, że Andres Iniesta już tutaj miejsca nie ma. O ile do Daniego Alvesa podchodziłem dość optymistycznie, bo ta prawa strona, do której za chwilkę przejdę, po prostu była bardzo biedna, o tyle w drugiej linii ci piłkarze w tym momencie nie są potrzebni i w tym momencie chyba raczej nie ma sensu, chyba że doszłoby znowu do, do jakiegoś nieprawdopodobnego pomoru i wypadnięcia wielu środkowych pomocników, aczkolwiek sztab medyczny też się zmienia, więc tych kontuzji teoretycznie powinno być mniej. Nie ma sensu, żeby Barcelona znów walczyła po prostu o kogoś takiego w stylu Georginio Wijnalduma, takiego typowego pomocnika box to box, ponieważ tę rolę może wziąć na siebie Nico Gonzalez. I to jest też jedno z głównych wyzwań Xaviego, żeby po prostu rozwijać tych piłkarzy. Gaviego, Pedriego, Nico Gonzaleza. Ci ludzie na pewno będą wpatrzeni w Xaviego Hernandeza jak w obrazek, natomiast oni rozwijają się do tego momentu tak dobrze, że chyba grunt, żeby tylko im nie przeszkadzać, żeby dać im tę możliwość rozwoju. I pod tym względem akurat w tym miejscu Barcelona problemu nie ma. Natomiast Barcelona ma problemy tak naprawdę na prawie wszystkich pozostałych pozycjach. Prawie wszystkich. Xavi będzie musiał coś zrobić za, z atakiem, ponieważ jeśli chodzi o samo kreowanie sytuacji, być może was, was to zaskoczy, natomiast statystyka expected goals pokazuje, że Barcelona w tym momencie, uwaga, jest najlepsza w lidze i że ma ten wskaźnik expected goals na poziomie dziewiętnaście przecinek dziewięć, strzeliła dziewiętnaście goli, a często w takich klubach jak Barcelona zdarzało się, że na przykład jeśli miałeś statystykę expected goals na poziomie dwudziestu, to tych goli tam miałeś powiedzmy dwadzieścia kilka, ponieważ miałeś piłkarzy, którzy są w stanie zrobić coś z niczego, strzelić takiego gola z nieoczywistej pozycji. I, i na pewno Xavi będzie pracował nad tym, żeby takich goli padało więcej pod kątem tego, żeby jeszcze tych sytuacji było więcej i żeby, żeby ten przód po prostu funkcjonował, bo Memphis Depay mimo wszystko jest nierówny, Ansu Fati cały czas ma problemy ze zdrowiem i I nie funkcjonuje też prawa strona i być może też przez to ten atak jest mimo wszystko uboższy. Na Daniego Alvesa trzeba będzie poczekać do stycznia. Na razie Brazylijczyk trenuje z Barceloną, natomiast jeszcze gotowy do gry nie będzie. Natomiast biorąc pod uwagę, jak, jakich piłkarzy ma do dyspozycji Xavi z prawej strony, czy jest to Mingueza, czy Sergi Roberto, czy Sergiño Dest, Ousmane Dembele jest kontuzjowany, natomiast jeśli, jeśli będzie zdrowy, to zakładam, że on będzie grał i wtedy może załatwić ten problem z prawą stroną. Ja oczywiście nie twierdzę jak Joan, jak Joan Laporta, że Dembele to jest ten sam potencjał, czy Mbappé, czy coś w tym stylu, bo sporo ostatnio takich głosów się pojawiało. Natomiast wydaje mi się, że obok Frenkiego de Jonga uruchomienie tej prawej strony dla Xaviego może być potężnym wyzwaniem i że to może być naprawdę trudna rzecz i zastanawiam się też pod kątem taktycznym, jak on będzie starał się to załatać, bo do tej pory żaden z tych piłkarzy grających właśnie po prawej stronie po prostu nie sprawdzał się w dłuższej perspektywie, a w tym ostatnim meczu z Celtą Vigo Gavi grający na prawej stronie pokazał się jako piłkarz Nieprawdopodobnie harujący, biegający, pracujący przede wszystkim bez piłki, natomiast nie miał możliwości uwolnienia swojego potencjału grając właśnie tam, ponieważ na tej pozycji ten piłkarz po prostu się dusi. Oczywiście, gdyby doszło do takiej sytuacji, że Barcelona gra z jakimś rywalem, powiedziałbym typu Bayern Monachium nawet, oczywiście nie byłaby faworytem, ale że gdyby w takim Bayernie śmigał po tej lewej stronie Alphonso Davies, wspierany którymś z tych świetnych skrzydłowych, to być może wtedy Xavi doszedłby do wniosku, trzeba tę prawą stronę dodatkowo zabezpieczyć i wypuścić tam po prostu taką pchłę jak Gavi, która będzie osaczała tych piłkarzy i nie będzie dawała im dojść do słowa. Wtedy by mnie coś takiego nie zdziwiło, natomiast ogólnie Barcelona ma być klubem, ma być zespołem prowadzącym grę, ma być zespołem dominującym, ma być zespołem preferującym jednak atrakcyjny i widowiskowy futbol. No i właśnie tutaj mimo wszystko żaden z tych piłkarzy, Sergiño Dest też nie, do tej pory nie dał żadnych gwarancji. Być może dojdzie tu jakiejś, do jakiejś eksplozji, być może to Dani Alves wpłynie na któregoś z tych piłkarzy. Przede wszystkim mam tu na myśli Sergiño Desta tak, że po prostu ten zawodnik się rozwinie, natomiast bez dwóch zdań to jest jedno z największych wyzwań Xaviego, żeby właśnie tę prawą stronę obudzić. Ale żeby Barcelona funkcjonowała w całości, jako kompakt, jako kolektyw, kluczowy jest Sergio Busquets. I to widzimy także w reprezentacji Hiszpanii, że jeżeli Sergio Busquets jest w odpowiedniej formie, to drużyna funkcjonuje. Jeżeli Sergio Busquets nie jest w odpowiedniej formie, albo inaczej, jeżeli te odległości pomiędzy obroną a Busquetsem i później tymi formacjami z przodu są zbyt duże, to Busquets nie funkcjonuje. Busquetsa trzeba odpowiednio obudować, natomiast jeżeli go odpowiednio obudujesz, to on podnosi ci w moim odczuciu każdego piłkarza grającego dookoła o kilkanaście procent. W jaki sposób Ronald Koeman chronił Busquetsa? No w taki sposób, że przeszedł na trójkę obrońców i miał jednego gościa dodatkowo do asekuracji za plecami Sergio Busquets plus wahadła, które też teoretycznie powinny pamiętać o powrotach. Jeśli chodzi o reprezentację Hiszpanii, tam grali w czwórce. Xavi na pewno z Busquetsa nie zrezygnuje. Mało tego, jeżeli Busquets w tym momencie na przykład rozważał odejście z Barcelony i zakończenie kariery w Stanach Zjednoczonych już po tym sezonie na przykład, to jestem przekonany, że ten pan za moimi plecami po prostu będzie toczył wielki bój o to, żeby Busiego na Camp Nou zostawić. Dlatego uważam, że to będzie także klucz do, do ewentualnego sukcesu Barcelony. Zależy, co interpretujemy jako sukces. Ja uważam, że trzeba po prostu awansować do, do Ligi Mistrzów i wtedy wszyscy w klubie powinni być zadowoleni, bo księgowi będą zadowoleni i przede wszystkim budżet powinien się zgadzać. Natomiast Busquets będzie tutaj po prostu kluczowy. Reprezenta- Gdyby nie reprezentacja Hiszpanii, naprawdę można byłoby dojść do wniosku, że to jest druga strona rzeki, że już nie ma sensu budować Sergio Busquetsa, ale mimo wszystko mamy te obrazki Sergio z reprezentacji Luisa Enrique. I tak tamten piłkarz wygląda po prostu zupełnie inaczej. I jako że Xavi uważa go za jednego z najlepszych piłkarzy w historii futbolu w ogóle na tej pozycji, to, to podkreślam. Na pewno będzie starał się tego piłkarza budować. Jestem przekonany, jestem przekonany też, przepraszam, że będzie chciał budować Erika Garcię. Będzie chciał zrobić z tego piłkarza zawodnika zdecydowanie bardziej solidnego niż w Barcelonie, bo to jest kolejny kazus piłkarza, który w Barcelonie wygląda raz dobrze, raz bardzo słabo, ale generalnie Na pewno nie przekonuje w stu procentach, natomiast w reprezentacji Hiszpanii wchodzi na poziom dużo, dużo wyższy. Więc jeżeli uda się także zbudować Erika Garcia, to podejrzewam, że tak będzie wyglądał ten optymalny duet środkowych obrońców, czyli Eric Garcia, a także Ronald Araujo. Jeżeli będzie pożar, to oczywiście ruszy do niego Urugwajczyk, natomiast jeśli przyjdzie do wyprowadzenia piłki, no to bez dwóch zdań to akurat Eric Garcia robi wspaniale. Dlatego jestem przekonany, że będzie chciał tego piłkarza budować. Gigantycznym wyzwaniem dla całej Barcelony, nie tylko dla pierwszego trenera, ale dla sztabu szkoleniowego i dla sztabu przede wszystkim medycznego, jest odbudowanie Marca Andre ter Stegena, który od kilkunastu miesięcy po prostu jest cieniem samego siebie. Coraz rzadziej ratuje Barcelonę, coraz częściej zdarzają się takie sytuacje, kiedy możemy powiedzieć delikatnie rzecz ujmując, że mógł zachować się lepiej i jeżeli teraz pojawiają się takie plotki na przykład, że jakiś angielski klub, przykładowo Newcastle, mógłby zaoferować pięćdziesiąt pięć milionów euro za Niemca, no to pewnie wielu kibiców Barcelony się zastanawia, może warto byłoby go sprzedać. Natomiast jako że rynek nie oferuje zbyt wielu ciekawych opcji, mówiłem zresztą o tym w materiale z piłkarzykami, że nawet w Hiszpanii, gdzie bramkarze słyną z gry nogami, nie ma zbyt wielu takich fajnych, interesujących kontrkandydatów dla Ter Stegena, ewentualnie, ewentualnie od biedy Alex Remiro, to ja osobiście mimo wszystko Ter Stegena bym zostawił, bo już tego piłkarza masz, już nie musisz za niego płacić, już nie musisz płacić agentowi, oczywiście przy przedłużeniu kontraktu to jest zupełnie inna kwestia, natomiast sam Marc też wielokrotnie powtarzał, że w zasadzie pokazywał swoim zachowaniem, że bardzo mocno identyfikuje się z Barceloną, że chciałby w tym klubie zostać, że świetnie czuje się w Katalonii, dlatego uważam, że tutaj bardzo ważne dla sztabu medycznego i asystentów Xaviego będzie odbudowanie samego Marca Andre ter Stegena, a niekoniecznie szukanie jakiejś alternatywy, zwłaszcza że prawdopodobnie Andre Onana, czyli taki ewentualnie inny rywal albo ewentualnie inna alternatywa dla Ter Stegena, wybierze inny klub. Wszystko na to wskazuje i raczej nic nie wskazuje na to, żeby Barcelona teraz po niego się zgłosiła. Na koniec kluczowy oczywiście będzie, to kluczowa będzie też oczywiście rekrutacja piłkarzy, żeby nie było już takiej historii jak w ostatnich latach typu Andre Gomes, typu Trincão. Wielu było takich zawodników, już nie mówię o Luku de Jongu, bo nie o to tutaj chodzi, tylko żeby ściągać piłkarzy naprawdę takich, w których, którzy po prostu do tego stylu będą pasowali, bo, bo nie ma co ukrywać, że jeżeli przychodzi Xavi, czyli ten wyznawca stylu Pepa Guardioli, to nie ma sensu prawdopodobnie szukać jakichś piłkarzy, którzy kompletnie w tej filozofii się nie odnajdują. I to ostatnie, najważniejsze wyzwanie Xaviego brzmi tak. Nie chodzi być może od samego początku o tytuły, ale żeby wreszcie wrócił uśmiech, żeby wróciła radość, żeby wrócił entuzjazm w Barcelonie, taki entuzjazm, jaki pojawił się chociażby przy okazji ostatniej prezentacji Daniego Alvesa, żeby kibice Barcelony po prostu wreszcie dostali powody do uśmiechu i co bardzo istotne, żeby wrócili na stadion, bo frekwencja w tym sezonie jest naprawdę momentami bardzo kiepska. Oczywiście dla polskich kibiców to jest taki, to jest plus, że można sobie polecieć do Barcelony i bez żadnego problemu dostaniesz bilet na każdy mecz, natomiast przykro to wygląda, jeżeli tak wielkie stadiony właśnie jak Camp Nou po prostu nie są wypełnione. Na pewno iluś kibiców pojawi się na Camp Nou dla samego Xaviego, bo dla samych kibiców Barcelony, choć nie mogą mieć stuprocentowego przekonania czy wiedzy, jakim Xavi jest trenerem, to jest powód do radości. Natomiast teraz ta radość jest potrzebna także, ale taka radość związana z wynikami, ze stylem, z punktami i po prostu z walką o Champions League. I to by było tyle. Czekam na Wasze komentarze, jeśli chodzi o te wyzwania, które musi teraz odblokować Xavi. Piszcie, chętnie się do tego ustosunkuję także w następnych materiałach. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę. Miłego dnia i do następnego razu.